Miejsce, w którym ratuje się zdrowie i życie, ale też kształci przyszłą kadrę medyczną. W rozpoczynającym działalność Zagłębiowskim Szpitalu Klinicznym w Czeladzi zdobywać wiedzę i doświadczenie będą studenci kierunków medycznych Akademii W S B.
Czy taka współpraca ze szpitalem jest jednym z elementów, który sprawia, że Akademia W S B jest inna niż wszystkie?
Niewątpliwie tak, bo po pierwsze budują specyfikę kierunków kształcenia w ramach Collegium Medicum. Realizujemy określone treści programowe. W przypadku kierunku lekarskiego jest to program sześcioletni o profilu ogólnoakademickim, ale poszerzony o aspekt kształcenia klinicznego właśnie z wykorzystaniem między innymi bazy tego szpitala. To, co też wyjątkowe i co potwierdza to Pana pytanie, to właśnie inaczej zbudowany też program kształcenia w ramach tych kierunków. To tutaj będziemy prowadzić no, pionierskie, myślę też w skali Polski, kształcenie w ramach tworzenia interpersonalnych zespołów badawczych i dydaktycznych. Polegać to będzie na tym, że studenci kierunków medycznych będą wspólnie ze sobą realizować określone projekty, to ratownicy, pielęgniarki, ale również i w niektórych, niektórych projektach uczestniczyć będą lekarze, rozwiązywać będą interdyscyplinarnie bardzo ważne problemy zdrowotne.
Współpraca Akademii W S B z Zagłębiowskim Szpitalem Klinicznym rozkłada wachlarz korzyści dla obu placówek.
To daje duży rozmach szpitalowi. To nie tylko dydaktyka, ale także badania naukowe, badania kliniczne. To daje podwyższenie jakości, to daje dostęp do dodatkowej kadry, którą będziemy szkolić od momentu podjęcia decyzji zostanę lekarzem. Przez cały proces nauki W S B, stażu podyplomowego i specjalizacji w naszym szpitalu. To jest także myślenie o tym, abyśmy nie mieli nigdy problemów z kadrą medyczną w naszym szpitalu.
To oznacza zagwarantowanie medycznego zaplecza dla tysięcy pacjentów nie tylko z województwa śląskiego.
My, mając taką wspaniałą uczelnię blisko, czyli tak naprawdę na Zagłębiu, możemy śmiało powiedzieć, że te osoby, które będą się uczyły, będą miały możliwość odbywania staży właśnie u nas. Będziemy mieli rezydentów, czyli tak naprawdę osoby od samego początku będą miały możliwość kształcenia się, nie tylko książkowo, ale przede wszystkim na żywym organizmie i w naszym szpitalu. I to też spowoduje, że dla naszego regionu więcej osób będzie chciało przyjeżdżać, uczyć się, a zarazem pracować i dzięki temu będziemy mieli zapewnioną stałą kadrę medyczną Bo dla nas najważniejszy jest mieszkaniec i jego życie i tutaj będziemy mieli zapewnione dzięki tym wszystkim połączonym czynnikom.
Ta przyszła kadra medyczna będzie się kształcić zarówno w szpitalu, jak i w murach Akademii W S B w Dąbrowie Górniczej. Collegium Medicum, Wydział Medyczny uczelni oferuje studentom najnowocześniejsze laboratoria w wieloprofilowym Centrum Symulacji Medycznych.
Ten obszar kształcenia, który realizuje kształcenie symulowane, przygotowuje studentów do pracy na oddziałach klinicznych, do kształcenia się w ramach oddziałów klinicznych. Czyli student najpierw odbywa zajęcia w laboratoriach w wielospecjalistycznym Centrum Symulacji Medycznych, gdzie przy wykorzystaniu wysokospecjalistycznych symulatorów medycznych, które w bardzo realny sposób odwzorowują stan pacjenta, student uczy się opieki nad pacjentem, czyli to jest jakby próba dla studenta zastosowania pewnych procedur medycznych w bardzo trudnych medycznie e, sytuacjach.
W takich sytuacjach będą musieli wykonywać pracę przyszli lekarze, ratownicy medyczni i pielęgniarki, których kształci Akademia W S B. Studenci, którzy od pierwszego roku doceniają możliwości, jakie daje im uczelnia, współpracując między innymi z Czeladzkim Szpitalem.
Chcąc pracować w tym, w tym zawodzie, prędzej czy później trafimy na głęboką wodę i tego typu przygotowanie jest dla nas bardzo ważne.
My dopiero zaczynamy tutaj rozumieć, jaka jest zasadność pewnych protokołów medycznych, jak istotne jest podejście do pacjenta w różnych sytuacjach, których my nie jesteśmy w stanie przećwiczyć ani przewidzieć w ramach studiowania bezpośrednio w Dąbrowie Górniczej w Akademii.
Myślę, że Akademia daje nam tak duże możliwości rozwoju, że grzechem byłoby nie skorzystać.